Ale capi jak na dworcu. Szymuś, co tam dzisiaj w kotłach, bo nagotowałeś i dla siebie, i dla mnie.
Standardowo szczur, czyli
Wytłumacz wszystkim, co to jest szczur.
śmierdząca, krylowa zanęta. No, tak naprawdę na bazie <clears throat> mączek rybnych mamy tak naprawdę początek jesieni. Ochłodziło się. Ryby według mnie lepiej na takie mączne historie atakują. Trochę konopi, bo to przysmak brzana, ale nie przeszkadza innym rybom karpiowatym. Standardowo jakieś robaczki, kukurydza, tego to w żaden sposób w niczym nam nie zaszkodzi. Więc to jest to, co będzie szło do koszyka. Trochę zanęciliśmy, później będziemy uzupełniali jedzenie w łowisku, więc tam co godzinę coś będziemy dosypywali, w zależności od tego, co się będzie działo w wodzie, więc
Dokładnie. Od razu wam powiem, że Szymek łowi powyżej, ja łowię poniżej. Szymek, wpuściłeś chyba 10-12 szklanek, mniej więcej, tak?
tak, dużo nie dawaliśmy, bo ostatnio dałem dużo i długo się czekało na ryby i nie było jakichś spektakularnych efektów. Dzisiaj trochę inaczej.
Dlatego ja postanowiłem pracować tylko samym koszykiem i sobie może tam, nie wiem, z 10 zanęcę. Wpuszczę na dzień dobry, jeszcze tego nie zrobiłem.
Tak.
I jeszcze zawsze dodajesz też aromaty, atraktory na rzekę, tak?
No, to jest taki aromat, który tam trochę daje koloru, trochę tego podbija ten szczurowaty zapach, a brzany.
Ale ty jak jeździsz na brzany, to zawsze, znaczy zazwyczaj z tego co pamiętam od dłuższego czasu, lubisz na śmierdząco łowić te ryby.
Znaczy wiele osób, tak, ale ten kolor taki około czerwony, to każdy, kto łowi na uciągach, to w zasadzie to praktycznie potwierdzi, że jakoś dobrze się sprawdza, tak? Jest taki optymalny, tak? Na pewno nie jest, na pewno jakoś super nie zaszkodzi. Dobrze, że się to wszystko ochłodziło, woda trochę swoją temperaturę gdzieś przygasiła i te ryby pobudziła do tego <clears throat> brania, bo ostatnio rzeczywiście coś się ruszyło, jeżeli chodzi o trochę większe egzemplarze, bo chwilę wcześniej, tydzień wcześniej, półtora tygodnia wcześniej tu byłem, to brały ryby, ale były to raczej małe osobniki do 40-45 cm. Zobaczymy, co dzisiaj przyniesie dzień. Jesteś ty siwy, więc zakładam, że przyniesiesz szczęście.
Tak. A masz jakieś wnioski po powodzi? Jest lepiej czy gorzej? Czy zależy od miejsca?
Nie zauważyłem jakoś, żeby było lepiej czy gorzej. Na pewno ten rybostan się urozmaicił, bo ludzie z nurtu łowią liny.
Łowią jesiotry, łowią karpie, tak. Pstrągi chyba już zostały wyjedzone, bo pstrągi też się trafiały, tak, więc
Tak, no takie właśnie ryby, które przed powodzią się zbytnio nie trafiały poza karpiami może, nie?
trochę tych ryb z hodowli do Odry wpadło, natomiast myślę, że te ryby, które te stanowiska miały nad Odrą, praktycznie tam są, chyba że gdzieś mocno ten nurt był taki, albo gdzieś coś się stało z wałem, gdzieś poprzemieszczało jakieś drzewa czy inne historie i wtedy gdzieś ryba się wyprowadziła, ale nie sądzę, żeby to jakoś drastycznie wpłynęło. Ryby w Odrze natomiast są, więc łówmy ryby, zostawmy politykę gdzieś z boku, bo ostatnio przy tej Odrze za dużo polityki było, więc trochę nas wędkarze też to wszystko wrobili, więc skupmy się na wędkowaniu.
Dokładnie. A czy to masz do koszyka, tak?
Tak.
Czyli ty masz zupełnie inaczej niż ja. Ty masz tak, a ja mam tak.
Zobaczymy.
Szymek mi dał takie coś na rozmycie, raczej sam się na to zgodziłem w sumie. Znaczy zgodziłem, sam sobie wziąłem to, bo powiedział, że dzisiaj on miesza, więc wymieszał wszystko. On będzie łowić ryby, a ja będę nagrywać.
No, tak może być, a może być w drugą stronę, że ja będę nagrywał ciebie.
No. Dokładnie. Proszę, masz wypychać Grzesia Bartosiewicza. <laughs> Bo on mi na Bogusławicach, czy nie Boguszycach mi pożyczył.
No dobra, wezmę na szczęście, niech będzie jak od Grzesia to.
Ja daję kastera.
Powiem.
Daję białego.
Mamy, wystarczy.
Tu jest około 1,5 metra głębokości, tak?
No, jakoś tak.
1,5, 2, no jak tak patrzyłem koszykiem, to jeden obrót korbką. Trochę poleży i wytrzepiemy to tak może z 6 razy. Zakładamy jednak 160 gramów, ponieważ lekko przesuwa 140.
Trzeba zajebać 160, bo już widzę, że jest
Z 3 puszczę i zaczynam łowić. Szymek już pierwszy rzut do wody oddał.
Tutaj tą rynnę zrobić. Tam głazy leżą na środku.
160.
Blacha dwójka albo trójka.
Stoi jak skała, o to chodzi.
Ciężka. Zresztą tam jest, nie ma 2 metrów.
Dobra, to będzie ostatni, który zanęciłem. Przeciążenia są bardzo duże. Czekamy dzisiaj na świnkę, bądź też brzanę, bo takie ryby tutaj występują. Mniej więcej o tej porze roku są one łowione. Jeszcze nie zdążyłem rzucić, a Szymek już coś tu ciągnie. I co na haczyku? Pineczki?
pineczki, 6 czerwonych pinek.
6 czerwonych pinek.
O, poszła.
Możemy rzucać, panie Jacku. Tylko radosne wędkarstwo.
Powiem ci z lekkością.
Ale i tak za lekko rzuciłem trochę, wiesz, ale spoko. Trochę za lekko, za asekuracyjnie. Kurde, ale coś ciągnie to jak nie wiem tą wędką.
No. To jest kurde no, ponad połowy. No będą. Ja i pana pozwolę. Ty masz, Marcin? Ale to nie za Nie, chyba drobny, ale masz.
Nie, chyba zeszła. Ale było, ale branie było. Akurat chciałem przerzucać, wiesz? Na pusto nie trafiłem. Ale czemu to nie trafiło przy takim ładnym braniu? O.
To ma brzanę? To ma, że ma ryby, to normalne. No, kto ma miedź jak nie on?
No bo jesteś gościnny, ja wiem.
To nie jest mała, całkiem mała. Będzie chyba pierwsza.
Mała brzanka. Kurde, tak taką miał siłę.
To mała brzana.
Ta. No jakie ty mi ryby biedne zabrałeś? Brzana. Taka 44. Przyjechali na gotowe i tylko wędkę zarzucili. Ale wiesz, ja mam ciul pytań, jak złowić brzany, bo nie mogę. No przede wszystkim pierwsza podstawowa rzecz, one muszą tam być. No bo co?
Bez tego się nie da.
No tak, no. Dobra. A to jak będzie 75, to zrzucanie z klipa będzie na bank. Miałem już te, kurde, już dawno te bezpieczne klipy sobie porobić takie i już 2 lata je robię, nie? A drugi rzut, drugie branie, nie? Ale Szymek zawsze jest gościnny. Kiedyś go łowiliśmy gdzieś, pamiętam gdzie to było, to też mnie niżej posadził. Ale to tak nie działa. Grzesiu Olejniczak nieraz powyżej mnie tak złoił, a ja siedziałem poniżej, że Szymek zaraz jak się rozkręci, to wiesz, taka cicha woda, nagle 5 z rzędu. On nigdy nic nie mówi, nie mówi, a wiesz, a swoje robi.
Kurwa, takim koszem tak spokojnie ta wędka.
A ty łowisz ten raz tym do 220, tak?
Tak. Tym mocniejszym, tak, no.
To ja bym na twoim miejscu w ogóle dał koszyk 180 i od razu by stawało, wiesz, o co chodzi?
Ale to staje. Nie skacze mi to, Szymek, naprawdę. Kurde, ale wiecie, to właśnie te później przy tym holu, nie? Te 160 ciągniesz plus ryba, to jest masakra, nie? No patrz. A coś małego. Jest. Oj, Szymek. Dobra ta twoja zanęta. Bo malutką brzankę może też tak być. Tak, ale ta jest chyba maciupka. Czy maciupka? Tak, brzanka. Ale mniejsza niż tamta. Ta ma taka z 36-38. Ale one pikują do dołu. Tu jeszcze jest wysoko, nie? No podnoś się, co ty? Ty, a nie, tak, dobra. Jest? Słuchajcie, już wam nie chcę prezentować, no taka 40 z plusikiem. Szymek, mi już starczy, jadę do domu.
Pakuj się. Siwy łów, naprawdę łów. Kiedyś tu byłem z Bernardem na rybach.
No.
On przez pierwsze 2 godziny mnie tak
A potem ty, nie?
A później była taka dominacja, że Bernard siedział, a ja złowiłem 25 pod rząd.
No może tak być, bo zobacz, że ja łapię małe, a tobie jak wejdą w te wały, te duże, jak tam zaparkują.
Mi tam biorą na razie płotki, więc tam czy leszczyki, więc tam się nie przejmuj. Klenik.
A właśnie jak to jest, jak są te brzany, to co najpierw idą małe, a potem idą duże? Czy to jest taki zabobon?
Teoretycznie tak jest. Taka jest teoria ludzi. A teoria brzany może być inna.
Że najpierw idą małe, potem
Tak ktoś kiedyś powiedział, że niby puszczają na zwiady.
małe. Ale pytanie, czy ty byś wypuścił swoje dziecko naprzód? No chyba niezbyt, nie?
Musisz, kurde, zrozumieć jedną rzecz, że to są nasze teorie, tak? Napisz na zanęcie, że jest na karasia i powiedz gościowi, żeby to wziął na leszcza.
Ale to branie drugiej to takie pykanie było, nie? Nie było jak typowo brzana, że wiesz, węda w dół. Właśnie to teraz jest taka, wiesz, dwie szkoły są. Stare szkoły robakowe, kasterowe, pinkowe i na ten, w cudzysłowie, nowa szkoła peletowa, nie?
Nie idzie strasznie. Został, wiesz, karp sobie łowi. Nie przyszedł nawet do nas.
Że sypią ziarnem, ziarnem, ziarnem i na pelet łowią, nie?
7.
Robak jest drogi, nie? A kupisz 10 kg przykładowo peletu za 86 zł.
Nie masz tych małych takich. Teraz masz ciszę, może weszło duży.
80, tak? Już jakiegoś tam alerakła. No to wiesz, sobie peletem do koszyka, pelet na haczyk, to jest tańsze niż już, wiesz.
W środku rybnym.
No możesz przyjechać z kilogramem zanęty i ćwiartką. O.
To nie umniejsza tego.
No.
Brzana. To już widzę po kołowrotku.
Co jedzie?
To jeszcze nie jest ta jazda, która powinna być, ale...
Chyba dzisiaj największa.
No ja się nie dziwię, że on łowi, wiesz dlaczego on łowi teraz, nie?
A bo ja się coraz bardziej z nimi bawię.
A w myciu łowi twoim.
Niech se łowi. Taka jest rola gościa, że się go stawia na lepszym miejscu, nie?
Już kawał ryby.
Tak?
Nie.
Siwy łów.
Szymek, oddałbym te 3 pięćdziesiątki niespełna na jedną osiemdziesiątkę.
Jeszcze złowisz.
Nie, no mała, zobaczcie. A taka waleczna. Cały czas ten sam rocznik. Opa. Szymek miał fajne branie, ale urwała przypon. Jest numer 4, ale ta najmniejsza, taka 30+. Plus. Od razu wypuszczam, nie chcę męczyć. Mamy przerwę w wędkowaniu, bo tutaj wziął się Szymek do roboty. Kołowrotek się pali. Mówiłem, ja same małe, a Szymek tu nawalił. Rozkręcił kołowrotek na maksa, żeby było ok. <laughs> Jacek, ty widzicie to skupienie na twarzy zawodnika? I dalej napineczki, Szymek?
Tak.
No to już ładna lokomotywa będzie.
Było wcześniej lekkie kopnięcie.
Pompujesz, jakby było 90 plus.
Nie, to jest taka ryba 60-65 cm.
Kurde, to w połowie Odry jeszcze jest. <laughs>
Kawał rybka masz kok.
Już sobie ją trochę podprowadził. Idzie pomalutku do stojnia.
Ładna. Nieduża. Daj mi podbierak. No, taka lokomotywka, no. Ale niewielka. Ładna.
No. No ta grubsza, na pewno grubsza.
Większa, nie?
Mhm.
Co?
Szkrylu dowalił 7 dych. Można powiedzieć, że 7. 60, może 9 już tam. No, 7 jest. Takie wymęczony jest.
Ta?
A to ja może. Jest 70. Czekaj, zdjęcie. Piąta brzanka. Taka, nie wiem, 45 mniej więcej. Miałem świnkę, najprawdopodobniej od razu po rzucie było tąpnięcie też wcześniej mocne. No ale niestety od razu rybka zeszła. Czekam jeszcze na świnkę i na dużą brzanę i można wracać do domu. Dziękuję. Teraz niestety nie wciąłem brania, od razu ryba mi spadła. A Szymuś świnkę ma.
Ładna.
No, pięknie. O to mi chodziło.
Chodź, to księżniczka.
No, ale piękna, chodź.
4,8.
Taka świnka.
Świnka Halinka.
Świnka Halinka.
Piękna.
Siwy lubi świnki, to dla niego.
Szymek przyszedł mi tutaj. A ja później to domyję.
Co?
Ja to później domyję.
Kurde. Będziesz jak nowo urodzony.
I kolejna brzana, Szymka.
Troszeczkę niżej.
Mieliśmy przestój.
Trochę niżej. Niżej ją trochę.
Piękna ryba. Teraz jedna mała brzana, jeden klenik. Za plecami pełno ludzi, kibicują, <laughs> więc jest głośno, nie ma spokoju, no ale co zrobić? I pierożki jemy. No i teraz taka najlepsza brzanka.
O, tak, tak.
Piękna.
Nie, ten
Około 50 już może. Wypuszczam szybciutko.
Nie, to nie ma problemu.
Szósta sztuka. I mamy siódmą. Już nie chcę was holami męczyć. I najlepsze jest to, że teraz na 5 białych, jednego kastera. Wypuszczamy. Taka 45. Następna ryba. Ale nie jest to wielka brzana, ale to i tak daje bardzo dużo radości.
Co, ciągnie coś?
Mi dzisiaj przypadają brzany mniej więcej 45 centymetrowe. Ale też fajnie, bo to w wymiarze rybania.
Przyjechałem tu.
Tak, jakościowo Szymek mnie tu przybija, no bo trzy przepiękne brzany, jedna świnka. A ja się muszę cieszyć ilościowo. Ósma ryba, ósma brzana.
Ale drobnicy.
Znaczy w sumie ósma brzana i jeden klenik mały. Mniej więcej 43-44. Największą dzisiaj złapałem około 50. Lecimy dalej. Zresztą Szymek łowi na pinki, mniejszy haczyk, więc daje to do myślenia. Słuchajcie, nagram tą przepiękną chwilę. 14. Spicy sausage. Pikantna kiełbasa. Bo już miałem 8 czy 9 tych brzan takich do 50, to już totalny maks. Dam godzinę temu. Godzinę mniej więcej. Jak na mnie to i tak chyba rekord. I zobaczymy. Dobra, słuchajcie, oczywiście jak to ja na pelecie potrzymałem 10 minut i złowiłem na same robaki. To jest chyba dziewiąta. To jest 50. Śliczna, fajowa, wypuszczamy. No i mamy brzankę numer 10. Szymon po dłuższym przestoju ma lokomotywę. Szymonowi już odpiąłem mikrofon, bo nic się u niego nie działo.
Nie doceniasz mnie.
<laughs> Nie docenisz mnie.
Reżyser nie docenił głównego aktora.
Jedzie. Kazał mi wędkę wyciągnąć z tego, z wody.
Dawaj ją teraz, do góry i chlap, jest twoja.
Amator podbierał.
Dobra, teraz już ją łapię.
Ła, fajne, fajne.
No, spod trójeczkę może mieć. I Szymka trzecia? Nie, czwarta. Brawo.
No ale taka po 6, powyżej 6 dych czwarta, tak?
No, czyli wniosek jest taki, że w wałkach stoją duże rybki, a na tym rozmyciu mniejsze, ale i tak jestem mega zadowolony. Brzana numer 11. I zobaczcie, ciekawe jest to, że on łowi na pinki. Ma 4, 3 brzany 60 plus, jedną 70, jedną świnkę. Ja mam 11 brzan. Łowię na białe albo na kastery. Większy mam też haczyk i łowię mniejsze ryby, nie? W tym rozmyciu. Bo największa ryba miała około 50 cm. Ale cieszmy się z 11 brzan, bo to jest przecież fajny wynik, nie? Zobaczcie, położył wałki na grubo, łowi na pinki, mniejszy haczyk, cieńszy przypon, przypon ma chyba 0,16. A ja mam już przypon 0,20, grubszy haczyk, grubsze przynęty i łowię mniejsze ryby w rozmyciu, nie? 39 metr 160-gramowym koszykiem. Ten rzut nie należy do najłatwiejszych. O, ładna. Ma 70, ale gruba, no, nabita jak pięknie.
O, ładno, ładno.
Masz taka okrągła.
Dominujesz. Masz połowę mniej ryb ode mnie, ale połowę większych. <laughs>
To była taktyka, łowić większe niż ty.
Szymon przed chwilką złowił klenia. Bardzo takie, bym powiedział, ciężkie łowienie, no bo 160 gramów koszyk plus towar, plus wyrzucić to na 39 metr. Łowimy 6,5 godziny. Mam 12 lub 13 brzan. Coś tam spiąłem, ale to nie były ryby, które powodowały, że byłoby mi smutno, że je spiąłem. Teraz bardziej brązowo, bo już mi się skończyła mieszanka, trochę dodałem bentonitu, biały topiony kaster. Jeszcze troszkę sobie posiedzimy, bo mamy nadzieję na to, że wejdzie jeszcze jakaś fajna duża ryba. Aczkolwiek Szymon mówi, że one nie są tak w gazie, jak bywały, można powiedzieć, w latach ubiegłych. Może to jeszcze po prostu nie jest aż ten moment, tak? No razem złapaliśmy już mniej więcej razem 16, nie, 17 czy 18 tych brzan, ale że to jeszcze nie jest ten gaz taki, wiecie, pełen, można powiedzieć, aczkolwiek no ilościowo jest naprawdę, bym powiedział, nawet imponująco. No, kolejne branie. Znowu brzana.
Aj, szkoda, że nie masz brzany, bo ja ciągnę brzanę, byśmy sobie zdjęcie we dwójkę zrobili z rybami. Nie, nie polecam. Mamy. No, w końcu jakaś inna ryba. No, znaczy na zawodach by cieszyła prywatnie. Nie do końca, ale cieszmy się z tego, co jest. O, zrobimy reklamę. Zdążyłem ugryźć dwa kęsy i mamy taką około 50. 15 sztuka, ale niestety dzisiaj u mnie królują dzidzie. I już ostatnia, ponieważ zbieramy się do domu. Dochodzi godzina 15, wystarczy, ja już jestem na dzisiaj wypompowany.
Taka nieobjazdowa.
Szymek, to zakończamy łowienie. Jeszcze na koniec dwie brzany żeś wyciągnął. Wynik był taki, można powiedzieć, 15 chyba do 8, ale ty miałeś zdecydowaną jakość, ja miałem ilość.
Tak.
Jakbyś ocenił to wędkowanie? To chyba jeszcze nie było to, czego oczekiwałeś, nie?
Nie, tak naprawdę mamy jutro 1 października, woda w Odrze jeszcze ma 16 stopni. Natomiast myślę, że te optymalne brania będą wtedy, jak Odra osiągnie około 10 stopni, wtedy te ryby biorą zupełnie inaczej. Pojawiają się też większe sztuki. Dzisiaj sam widziałeś i sam możesz to potwierdzić, to jest takie męczące łowienie na takim uciągu, jak ktoś nie walczył cały dzień ze 160-gramowymi koszykami na dużym dystansie, to ciężko mu pewnie się do tego odnieść, natomiast ręce bolą, mimo tego, że tych ryb nie wypracowaliśmy super dużo, udało się natomiast gdzieś mi te ryby wyselekcjonować, z tego się cieszę.
Dokładnie. Większe, no, fajne.
Nie było może gigantycznych, bo tam granicznie dojechaliśmy do 70, ale większość tych ryb była powyżej 60, co bardzo cieszy. Tam nie było jakiejś super tutaj filozofii na łowienie wałki, te ryby się trzymały wałków, ty na rozmyciu dostawałeś większą ilość ryb, ale drobniejszych.
Tak.
Ja tam się trzymałem tej swojej taktyki związanej z pinkami. Było to wszystko mocno Zrobione na tak zwanego śmierdziucha, szczura, tak, z dużą ilością mączek, w kolorze takim brunatno-czerwonym i tak naprawdę dystans i pilnowanie tego, co się tutaj dzieje. Ta woda dzisiaj jakoś diametralnie nie skakała, można było się skupić na wędkowaniu, natomiast no, 160 gram to było takie minimum bólu, żeby w ogóle się tutaj zatrzymać i pomyśleć o tym, żeby cokolwiek odłowić.
Tak, tak.
No, warte zaznaczenia też jest to, że padły świnki. Te świnki to są takie po prostu bardzo fajne już ryby, które tak, ja jedną wyciągnąłem, drugą w trakcie holu spiąłem, natomiast no, to jest taki papierek lakmusowy Odry, który świadczy o tym, że one się tu czują dobrze, mają dobre warunki, mają co jeść, woda jest natleniona, więc to cieszy.
Ale mieliśmy jedną, tak? Czy dwie były? Jedna, no.
Wiadomo, że brzany były naszym celem, ale świnka to rzeczywiście jest taka ryba, perełka z Odry, tak?
Dokładnie. To co? Wszystko chyba, nie? Nie.
Chyba wszystko.
No.
Jeszcze w tym roku gdzieś na brzany pewnie się wyskoczy, bo ten sezon na brzany dopiero rusza.
Dokładnie. Bardzo Ci dziękuję za wspólne łowienie i do zobaczenia.
<laughs> Ja wam również. No, hej kapa.